Co to jest, młody? Zbieram na nowy tablet.
I co sprzedajesz tu?
Tu akurat
I ile to kosztuje, powiedz mi?
10 zł, 15 i naklejki jak dwie.
Dobra, a jakbym wszystko chciał naraz wziąć, to za ile?
Wszystko naraz?
No.
No, czekaj, przelicz to sobie, no.
Policz sobie na spokojnie, no.
A do czego ci tablet jest potrzebny?
Chcę projektować.
A co chcesz projektować?
Co chcesz projektować?
Nie wiem w sumie jeszcze, ale...
Ale projektować też, tak? Nie do grania ani nic.
Nie. Akurat tablet to chcę do projektowania.
No, spoko. No i co podliczyłeś?
Około 100 zł.
100 zł?
Tu za wszystko? To ode mnie masz 250.
A naprawdę?
No i możesz sobie to sprzedawać dalej ogólnie.
<laughs> Nie, masz jeszcze to już.
Nie, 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 nie. Tylko schowaj sobie, żeby ci nikt nie wziął. Już.
Masz jeszcze to, bo ja i tak nie potrzebuję tego. Tu będę miał gotówki.
A naprawdę?
No tak, no.
Masz.
Za uczciwą dobrą pracę.
Masz. Wiesz co?
Ty, ja widziałeś, on nie miał palców w jednej ręce.
Co?
Trzech palców nie miał, no później zobacz, ten mu kasę dawałem, przejął.
Mimo trzech palców?
No. Daj mu coś jeszcze, co?
Daj mu, no daj.
Nie no, masz mało lat.
Nie no, to już nie, to już jest przesada.
Nie, ale idź do domu, sobie to schowaj dalej.
Ale idź, zawijaj już, zawijaj już stąd mandziur.
Zawijaj i wróć sobie czy coś, nie?
A to już jest przesada.
Nie, nie.
Idź.
Trzymaj dla ciebie. Będziesz miał na tablet, będziesz miał jak się tam uczyć, tylko ucz się projektować, nie?